Cześć! Dziś powracamy do meczu kulturystycznego Polska-Litwa, gdzie zmierzyły się drużyny Herkules Warszawa i Dąb Kowno. Wygrali wówczas w Warszawie Polacy. Możecie to obejrzeć w poprzednim materiale. Zawodnicy Herkulesa Warszawa trzy miesiące później zostają zaproszeni na międzynarodowe zawody do Kowna, a kierownikiem drużyny i zarazem sędzią zawodów był sam Andrzej Jasiński. Na zawody, które miały miejsce od osiemnastego do dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, przybyło sześć tysięcy widzów. Polacy wystąpili w składzie: Rek, Bieliński, Borowiec, Szydłowski, Filipek, Kondracki, Laskowski, Paprot, Biodrowski. Siła i muskulatura była groźną bronią gospodarzy w walce z gladiatorami z Herkulesa. Pozowania gospodarzy nie było ich mocną stroną. Najlepszy z nich był to Rosjanin Wiatkin, syn popularnego klauna radzieckiego. Radziecka wersja atletyki kładła duży nacisk na sprawność mięśni i wszechstronność. Juniorzy jako próbę siły mieli zamiast sztangi pociąganie na drążku do karku i bili w tej konkurencji rekordy. Najlepszy wynik trzydzieści dwa. Przypomnę, że zawody rozgrywano w trzech kategoriach: juniorzy i seniorzy. Z polskich zawodników najlepiej zaprezentował się Andrzej Laskowski, który wygrał swoją kategorię. Wiesław Szydłowski i Paprot zajęli drugie miejsca, a junior Biodrowski trzecie. Absolutnym zwycięzcą zawodów był Piwor Junas z Wilna. A teraz zapraszam Was na film z tych zawodów, na którym możecie również zobaczyć Andrzeja Laskowskiego czy Andrzeja Jasińskiego. Zapraszam.